Witajcie w sklepie Organic Series. Bardzo miło mi jest Was widzieć. Chciałam Wam opowiedzieć o serum do cery z przebarwieniami. Jest to produkt, który rewelacyjnie sprawdzi się w przypadku przebarwień różnego pochodzenia. Tak naprawdę dzięki zawartości aż 12 składników aktywnych, a przede wszystkim botanicznemu miksu z 7 ziół alpejskich, które w rewelacyjny sposób rozjaśnią oraz rozświetlą cerę, tak naprawdę ujednolicą jej koloryt, ale również będą działać silnie nawilżająco, silnie regenerująco, zwalczająco na wolne rodniki, czyli tutaj również działamy przeciwstarzeniowo. Więc rozjaśnimy, niezależnie czy to są piegi, plamy starcze, przebarwienia posłoneczne, hormonalne, czy takie potrądzikowe, to jak najbardziej ten produkt na pewno będzie wskazany do każdego tego typu problemu. Serum do cery z przebarwieniami warto jest stosować w codziennej pielęgnacji, w parze wraz z kremem. Najlepiej właśnie wtedy w wieczornej pielęgnacji, ze względu na to, że wtedy dochodzi do takiej samoregeneracji skóry. Czyli tak naprawdę w ten sposób wzmocnimy jeszcze działanie tego serum. Serum aplikujemy sobie początkowo na dłonie i po rozsmarowywaniu, w momencie kiedy oczywiście nasza skóra jest już oczyszczona oraz stonizowana, to aplikujemy wtedy sobie serum na cały obszar twarzy, po czym wmasowujemy do momentu wchłonięcia, do momentu uczucia takiego ściągnięcia na skórze, które oczywiście jak najbardziej jest to naturalne ze względu na swoją formułę hydrożelu, ale również ze względu na zawartość kwasu hialuronowego, który ma rzeczywiście, może takie dawać odczucia na skórze. I po tak przygotowanej skórze możemy już zaaplikować ten końcowy produkt w pielęgnacji wieczornej, czyli aplikujemy krem.